Rokuszka, co ty tak nisko? Wstał, usiądź tu ładnie. Usiądź ładnie. Ty nie pedałuj, ty kierujesz tylko.
Dobra.
Cześć! Cześć, witamy wszystkich serdecznie. Byliśmy na rybkach. Byliśmy na rybkach, a co dobre szybko się kończy. Ruszyliśmy 1 czerwca, ale jak wiadomo mieszkamy w Deutschland, a łowimy we Francji.
No.
No, już oficjalnie otworzyli, pozwalają oficjalnie na wędkowanie, a więc no tuż po tym jak pozwolili, od razu ruszyliśmy, nie?
Mamo,
No, ale nie popatrzyliśmy, że do 15 czerwca są granice zamknięte. Przeskoczyliśmy jakoś te granice, ale po 30 godzinach dorwała nas kontrola. No, poinformowali, ile to może kosztować, także szybko przeliczyliśmy, przeanalizowaliśmy się i się zwinęliśmy. Niestety rozkładania obozowiska i całej otoczki nie zdążyliśmy oglądnąć, nie zdążyliśmy nagrać, ale rybki były. Także zapraszamy do oglądnięcia naszych wyników. No to powiem jedno. Albert już ma rybkę. Przystępujemy do ważenia. Trzeba, żeby nie latało. No, 20, 24.
5.
Już trzeba. No nic, radź sobie jakoś. Poczekaj. No tutaj na chwilę ja przyjadę.
Nagrywa cały czas. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam.
O, chyba pierwsza ryba, Albert, która ci podskoczyła, że tak powiem.
To nie będzie maleńko wyglądała przy nim.
Nie będzie malutko wyglądała, och nie. No nie wiem, no radzę jakoś, no kurczę. Matę ci przynieść, nie?
Może przenieść.
Tak?
Może.
No w porządku to już. No to miego co ważył przed chwilą. No, to jest właśnie ten kozak. Jemu to chłopie pięść wchodzi do pynia. <laughs> Jopo.
Zaraz, zaraz, zrobimy. Żeby ci nie wywinął, bo zdjęcie będzie. O! Co on mu tu tak... Kulki bokiem wychodzą. Co tu gadać?
A jest wielki.
Ja nie podejmuję żadnych odpowiedzialności za filmy i zdjęcia w tym przypadku. Pierwszy raz. Jo ciebie.
<laughs> O, ciężki.
Czekaj, bez maty będzie tak, wiesz. To kozak jest, kurwa. Ja jest.
Jest! Bo mi się zaczepił jeszcze. Widoku. Musisz pójść cały i zdrowy z powrotem.
Albert, co masz do powiedzenia? W tym przypadku.
W tym przypadku nie wiem, jak go podnieść, żeby było ładnie.
<laughs> To nie musisz, chłopie, możesz się położyć koło niego i tak będziesz mało wyglądał.
Pomóż mi go grzbiet podnieść do góry.
<laughs> Nie.
Łapy mi więdą, chłop.
To jest to. <laughs> Łapy mu w jedną. <laughs> Sorry, że się tak śmieję, głupio, ale... Jest, to jest to, jest to jest to. To jest to, o. I cacy, cacy. Możesz go jeszcze tak na raz podnieść. To spróbuję ci też zdjęcie pyknąć, wiesz? O. Otóż to. To jest to. To jest to. To czekaj, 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 czekaj. Bęben. O. Ja wiem, że go bolą. Niech go bolą, o to chodzi w tym wszystkim.
O,
Mi chłopie 3 zestawy przewalił.
ale szedł skubany.
No. Mówię, kurczę, ja już go tu trzymałem, wiesz, bo tobie mówiłem, ale...
Wiesz, skręcioła wybierał, nie?
No chciałem.
<laughs> Na rybek jest, zobacz. Malutki w porównaniu.
Mhm.
Widzisz?
No.
Na ogonie.
Ale spokojniutki, spokojniutki, fajny.
Zwróciłem mu wolność. Lecił. Radochę się tyle stworzył. Trzymaj się, staruszku.
Co ty, gościu, na to?
Jest moc.
Dawaj, śmiało.
Jest moc.
Żółwik, bo ja trzymam. I po co, chłopie, ci taka ryba była, no. Teraz cały się przebrać musi.
Warto.
Warto, warto. Dla takich chwil człowiek żyje i tyle w temacie. To co, wujas?
Jest moc.
Dawaj piątala. Gratuluję, stary. A więc sprawa się ma tak, moi mili. Mam i ja.
Ryby dzisiaj nie dadzą nam pospać.
Tak jest. Albert mówi i jak, i jak. Od dzisiaj to wszystkie dla mnie małe. <laughs>
Rybka jest rybka.
Jak? Tak jest, oczywiście, każda cieszy, nie?
Oczywiście.
Mnie tam cieszy każda. Każda tam. Ja to już takiego problemu nie będę miał jak Albert.
Po takiej suszy ja chciałem chociaż leszcza dziś.
Takiego nie będę miał, ale... Dokładnie. Ale po tak długim okresie bez możliwości wędkowania i taka kurde torpeda mi się trafiła. Piąteczka. O, poczekaj, tak pięknie. Tą to jednak będziemy musieli w jakiś sposób wypchać. No ale nie wiem, jak to zrobimy. Co? No dobra, no jest. Fajnie, że wziąłeś. Kurde, no fajnie. Popatrz, ten pynio to już inny pynio, nie taki. Fajna rybka.
Następny będziesz miał bardzo ładne foteczki.
Pełna łuska. Ale torpeda jak się ma, no kurwa, zrobi mi niespodziankę, nie? Taki kurczę mały grzbiet, nie?
Tak, szedł jak burza. Następny koleś mokry, ja już drugi komplet ciuchów.
No widać, kurczę, od razu kołeczki i dzidam.
Drugi komplet ciuchów.
Je, je. Uratowałeś mój honor. <laughs> Dziękuję ci.
Powiedz, że to jest nasza pierwsza noc.
No.
Z zaplanowanych 7.
No już nie udawaj, Janeczek. Za dobrze mu było.
Też?
O, poczuł teraz.
Poszedł.
No to bye bye. Jest, jest ryba.
I lipki. Widzisz te kości? To są kości ryby. Na ogonie.
A spójrz.
I
Spójrz tam głęboko. Widzisz zębole?
kocham.
Tak głęboko, głęboko. Widzisz?
Tu. Tu.
Miałem tu siga. A gdzie się psi?
No, uważaj, synuś.
Skulcie.
Chodźcie tu za mną. I co? 5900, kurczę, fela. Taką mamy jeszcze rybeczkę.
O, bańka. Banieczka tu.
Chodź tu na plecy.
Idziemy za łódź.
Nogą obejmij nóg. Nogą mnie obejmij. O,
Mamy dwa lipy.
Także my załogowo działamy. Nagrywasz?
Mhm.
Opala. Ej, nóżkę, obejmij mnie nogą. O, szyję mnie. O, dobra, łap rybę. O.
<laughs> Ja widzę lipę.
Trzymaj, tatusia. No, ona sobie pływa.
Lasy.
Baba ryba.
Papa, nasza kochana rybko.
Zrób tak. Jeee, była ryba.
Jak się trzyma lekko.
Banana.
Z moim mężem to już nawet normalnie na wycieczkę z dziećmi nie można jechać.
Spokój.
Bo proszę zobaczyć. Wszystkie fanty po krzakach zbiera.
Będę miał zestaw na następną zasiadkę. Patrz.
O, o, o! Mam gdzieś pod wodą.
Jest tu zestaw, będę miał na następną zasiadkę.
Już boję. Można cofnąć?
Jeee.
Nieważne, że my w łódce siedzimy i cała się kołysze. Ważne, że tatuś znalazł <laughs> zestaw.
Spokojnie, wszystko opanowane.
Jakby mało miał swoich.
Cicho, pan to fan, wie.
Tu pani kierowca zaparkowała pod krzakami.
Ej, to nie moja wina.
No ktoś musi być winny, to nie ja.
To ty będę kierować po prostu.
Pochwal się
Czołowem?
łowem.
To nie to, że ja chcę sobie zerwać dla fanciku, tak? Tylko to nie można pozostawić żyłki, czy też plecionki na świeżym powietrzu, bo wpadają i plączą się w to zwierzęta, no.
Tato, ja ci mogę, ja się mam wody. Tato, mogę?
Tak, synu. Tatuś, syn już łowi.
Już wypływamy, no.
Proszę zobaczyć. <laughs> Syn już łowi.
A więc Dawid, co robisz?
Mówię Libi.
Ta? Pokaż. My to nie próżnujemy, patrzcie no. A?
Tato, daj.
Dobra, dobra, trzymaj chłopie, bo to zaraz jak ci sztuka weźmie, to zaraz będziesz tu jakąś dychą świecił, nie? Dobra. Kapitanie, lecimy!
Ja pedałuję z tobą. Jak się podobało, to łapka w górę. Łapka w górę!
I to by było na tyle, także pozdrawiamy wszystkich oglądających, trzymajcie się tam i do następnego razu, hejka, cześć!